Takim ten miałem
No siemano Romano, cześć kochani, jestem w Bestwinie, w muzeum w
podobny do tego. No to się też
To i te obrazy też, nie?
Bestwinie
Te obrazy.
dorównywałem do.
i pokazuję wam przepiękne rzeczy, które tu są.
No tam trzeba na dole pstryknąć, na dole trzeba pyknąć, na dole to.
Naprawdę, to są sanie tutaj.
Coś tu przeszkadza obiektyw zasłania.
No, ale to góra tylko, góra, ale tutaj powinieneś wiesz, złapać.
Tu są sanie.
Trzeba będzie okiem tylko.
Popatrzcie.
Nie, nie, nie.
Tak. Tak wyglądają te sanie tutaj.
O, teraz to akurat widać.
Wiesz co, to trzeba, jeszcze inaczej zrobimy, to trzeba będzie ściągnąć to w ogóle, to ten o tak, teraz ściągnąć w ogóle
W ogóle ściągnij to, bo to nie ma sensu.
Stare buty skórzane.
teraz się zmienić ten
A tutaj są teraz, tu jest karoca, to jest letni taki ten. O, proszę. Tak to wygląda.
Tylko troszkę ja się przygotuję, uśmiech, uśmiech. No.
Tak to wygląda.
I tutaj nas złapiesz to wszystko tam? I to tu też?
Tutaj jest takie lampy i to jest
No, to zrób zaraz zrób, jeszcze jedno zrób, jakby było złe.
kochani, na świeczki. Tutaj właśnie wkładali do tego świeczki.
Dobra, super jest, dobra. Okej, dobra.
I tu jest tak, tu są, ja to mam podkowy, ta Artur będzie wiedział, o co chodzi i reszta też.
To jest jeszcze.
Tu są homonta. No, to chaotycznie robię, ale powiem wam, że coś piękny śrubownik. Artur na pewno tu był, bo
Mhm.
tu jest żarno.
No to chleb piecze, nie? To na górze to nie piekli To tak widać, że
Tak się zastanawiam, bo jak my stodołę burzyli, to czy wtedy mama też
Ja wiem, że może chaotycznie to robię, ale
była tu?
przyszła i rozdała.
nie ma czasu.
No bo ja pamiętam, że ja łaziłem na to naciskałem, żeby dała to na przykład tą sukienkę jej babci.
Jesteśmy tutaj z wycieczką. Tu jest ciche, to jest taka ta piła twoja moja.
No, bo ona była w starym domu. No i
A tu jest taka mała też piła twoja mała i twoja moja i wiem, że na tych piłach niektórzy potrafili grać.
była i
Tu jest piękna, idę, już idę. Ta do szycia maszyna Singer oczywiście. Tu jest wszystkie rzeczy, które były potrzebne dla szewców. Także idziemy teraz do góry. To jest specjalna beczka na ryby z takim dużym otworem. I teraz właśnie idziemy na ryby, tak, to jest na ryby, do przebrania ryb. I teraz właśnie idziemy do góry na dalszą część.
zdjęcia tu są.
I zrobię tylko szybciutko, bo nie będę robił tych, ale tutaj na przykład są Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Żeńskiej w Bestwinie, jakieś takie zdjęcia, pieczęć gminy, tutaj też. I teraz idziemy dalej.
No i dobrze, pali się. Bardzo dziękuję, proszę sobie usiąść, spocząć.
O, jesteśmy tutaj.
Czy już wszyscy, czy tam czekamy jeszcze na kogoś, tak?
Króciutko wam to jeszcze pokażę.
Tak, dobrze, dobrze.
Krahelki.
Jeszcze chwilę poczekamy.
Krahelki tu są.
Kiedyś ludzie się spotykali przy stole, opowiadali, wymieniali się poglądami, dziadkowie opowiadali legendy, babcie przygody z dzieciństwa, rodzice jak się poznali. No a dzisiaj mało kto ze sobą rozmawia, siedzimy na telefonach.
Tak.
No a kiedyś najważniejszym elementem w tym domu był stół, bo to było takie miejsce spotkań, a drugim najważniejszym elementem był piec, który właśnie rozpaliłem, bo on nie tylko dawał możliwość ugotowania czegoś, jakiejś strawy, no to jeszcze można było upiec chleb, a oprócz tego się ogrzeć.
I tu są klucze.
O, a to jak to z tych starych. Budę z tego robiliśmy.
Także zapraszam do tego muzeum w Bestwinie. Siemano Romano, cześć.